Mei Yamaru desu. Konbanwa. Witaj serdecznie, dobry wieczór, w kolejnym nagraniu dedykowanym aplikacji Tango, w którym zaprezentuję Tobie, jak może wyglądać codzienna z nim czy z nią, jak wolisz, rutyna. Tango, aplikacja do nauki japońskiego, do studiowania tego języka, do przygody z nim, szlifowania. Mm, codzienna rutyna. W poprzednim nagraniu pokazałem, jak może wyglądać szlifowanie kanji, kojarzenie znaczeń konkretnych znaków. Dziś pokażę, jak wygląda taka przykładowa sesja treningu szlifowania słownictwa. W moim przypadku jest to tryb um, kanji na kana, czyli przekład, że mamy najpierw zapis słówka japońskiego w kanji, a na dole będziemy mieli kilka odpowiedzi w kanie. Nie musi tak być. Możemy, jeżeli chcemy, robić to analogicznie do kanji, które pokazywałem poprzednio, czyli słówka na znaczenie. Natomiast jeżeli chodzi o mój preferowany tryb, to jest właśnie kanji na kana, dlatego że w ten sposób mogę szlifować jednocześnie zarówno znaczenie wspomniane słówek, jak również ich wymowę. I dlatego wybrałem właśnie akurat taki tryb. No ale przejdźmy do rzeczy. pięćdziesiąt pozycji losowych z mojego, przypominam, zasobu, jaki mam w Tango, czyli to nie jest jakiś sztuczny, uniwersalny zbiór słownictwa jeden dla wszystkich, tylko jest to zbiór słownictwa rozrastający się wraz ze mną, wraz z moją indywidualną z japońskim przygodą. Wprowadzam innymi słowy, tak jak do Ankiego, tak i tutaj do Tango, słownictwo, które poznaję z biegiem nauki, które poznaję z biegiem obcowania z japońskim, z różnorakich źródeł. No i dobra, przejdźmy sobie. To jest o wiele bardziej ambitna praktyka dla mnie niż kanji. Też na czas, jak widać na dole. Nie musi tak być, nie musi tak być. Um, mówiłem już o tym również, że nie musimy wcale tych test na czas trybów sobie aktywować. Um, ale ja akurat sobie to zrobiłem. No i praktycznie hmm, tak samo jak w przypadku kanji było, jeżeli potrzebujemy, możemy sobie wniknąć w szczegóły danego słówka, co w przypadku słówek jest o tyle bardziej interesujące niż w kanji nawet, że niż w pojedynczych kanji, że możemy właśnie zobaczyć, jakie znaki składają się na nasze słowo i tym samym stwierdzić, czy ma to sens, jeżeli tak, to jaki, czy innymi słowy znaczenie tych poszczególnych składowych kanji ma związek ze słówkiem, czy nie, jaki to związek, ścisły, luźny, coś pomiędzy. To bardzo ciekawe jest studiować, wnikać. Ja sobie nawet niedawno zacząłem w nawiasach do niektórych pozycji dopisywać Um, dosłowne znaczenie kanji, które też może pomagać dodatkowo utrwalać, utrwalać znaczenie słówek już właściwych. Mm. Dobra. I tak, jak widzisz, część program odpowiada za mnie, gdyż nie wiem, część, część odpowiadam sam. Te, które na niebiesko się zaznaczają, to są poprawne. Na górze się paseczek rozwija z niebieskimi poprawnymi i czerwonymi niepoprawnymi, czy nieudzielonymi odpowiedziami. I tak jak już mówiłem, jest to znacznie bardziej ambitna praktyka niż pojedyncze znaki dla mnie. Niemniej szlifuję ją sobie codziennie. Również te minimum pięćdziesiąt pozycji chcę, żeby były zachowane. O, tutaj błędnej odpowiedzi udzieliłem. Dobra. Hmm. Hmm. I jedziemy sobie dalej. A na przykład to słówko tesioku to tak dla ciekawości poznałem ten specjał dnia. Właśnie gwiazdką sobie zaznaczam, że jest jakieś rozwinięcie. Daję podgląd i mam w notatkach rozwinięcie tutaj napisane. To taka moja praktyka, jaką sobie wybrałem. Um, jeszcze takie dopowiedzenie, smaczek z tango. Widzisz tutaj taki, taką plakietkę kulinarne z bento, takim <laughs> emotką bento. Po co w ogóle te plakietki? Nie musimy sobie ich robić, możemy, robimy sobie je sami, jeżeli chcemy, ale po co właściwie? Poza frajdą, poza jakimś takim smaczkiem, ma to jeszcze, czy może mieć taką funkcjonalną rolę, że gdybyśmy chcieli, jeżeli na przykład, tak jak tutaj oznaczyłem sobie kulinarne słówko, to i inne, jak się może domyślasz, kulinarne, i miałbym potrzebę przetestować sobie, czy, czy pouczyć się, skoncentrować bardziej na nauce samych kulinarnych słówek, a nie wszystkich, które mam wprowadzone do tango, to mogę to zrobić jak najbardziej. Właśnie po to są te plakietki, one się między innymi po to właśnie przydają, że mogę sobie um, ograniczać te moje testy, tak jak ta sesja tutaj, ona jest nieograniczona, losowo wszyscy, ze wszystkich słówek tango mi dobiera pozycję, ale mógłbym, mógłbym sobie ją ograniczyć do właśnie takiej plakietki kulinarne przykładowo, czy jeszcze do czegoś innego, to przecież ma ogromny potencjał. A i nie zdążyłem, abym poprawnej odpowiedzi udzielił. To ma ogromny potencjał. A na przykład tutaj masz, to jest kamonociome i Um, tutaj mam znacznie większy tekst, szerszy, jakby mnie interesowało, sobie wpisałem ze źródłami, ze wszystkim. Um, koloryt kultury japońskiej. Ale właśnie widzisz, że też ta druga plakietka, pierwsza to jest Omoshiroi, a ta ze flagą Japonii, a ta druga um, to imiona po prostu. Imiona. Imiona, nazwiska też mógłbym się ograniczyć i testować tylko ja, gdybym chciał, dzięki temu, że mam tą plakietkę po prostu. A i widzisz, że mm, Kawashimo. Dobra. Mm, to jakieś, tak. Jakieś państwo. Właśnie na państwa też mógłbym sobie plakietki zrobić. Jeszcze nie zrobiłem, bo chcę zrobić z tego oddzielne nagranie właśnie. Specjalnie to zarezerwowałem, żeby zaprezentować, jak to zrobić od podstaw sobie takie plakietki, żeby potem przetrenować stricte słówka tylko i wyłącznie jednego rodzaju. No i się trochę dekoncentruję <laughs> na opowiadaniu. I jeszcze gorzej mi idzie. Hmm. Ach, i znowu nie zdążyłem. A może było dla siebie widoczne, że chciałem tej poprawnej odpowiedzi udzielić. Ajajaj. <laughs> Ale właśnie tak. Um, tak przebiega doskonalenie się. Um, tak. Co tu dalej mamy? Dobra, lecimy sobie radośnie. Tutaj możemy sobie pomóc. Czasem, czasem można pewne triki stosować, końcówki, czy coś po końcówkach sobie podpowiadać, jeżeli chcemy. Um, hmm. To na przykład tutaj końcówkę kojarzę, że to wyspa, więc całego słówka bym nie kojarzył tak to szybko, ale po końcówce. Hmm, po końcówce. Tutaj strzeliłem. Hmm. I tak samo mogę wejść w edycję. Jeżeli bym zauważył jakiś błąd, jakąś literówkę czy coś, mogę wejść w edycję. Tutaj sobie pomogłem końcówką, <laughs> czyli są triki. Aczkolwiek możemy, nie musimy wcale przecież z tych trików korzystać, to zależy od nas. Tak czy owak obcujemy. Mm, obcujemy z tym japońskim. I uczymy się tak czy owak, w taki czy inny sposób. Ważne, żebyśmy obcowali i żebyśmy przez to się doskonalili. Na przykład tu ho końcówkę kojarzę, więc pyk. Keito. To świeże słówko dla mnie. Włóczka tam była. Kyushu, no przecież wyspa, wyspa. Tak, mogę więcej sobie szczegółów zobaczyć, jeżeli chcę, i cofnąć się do praktyki.
Hmm. Tego nie kojarzę. Więc niech program za mnie. O, bramka biletowa. To z Duolingo słówko było. Tutaj strzela, ale dobrze strzeliłem sumą. Tak mi się wydawało właśnie coś. Przez to też potrafię się ugruntowywać te skojarzenia. Konwalia majowa. Suzura. A, w ostatniej chwili odpowiedziałem. <laughs> um, Siko, myśl. Dobra, to będzie ten poziom, obniżenie poziomu. Tylko jak to było? Patrz, widzisz? Nie, nie było obniżenie poziomu, źle, nawet nie. Oj, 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 a myślałem, że dobrze skojarzyłem znaczenie. Hmm. Widzisz, także słabo, sześćdziesiąt dwa procent, ale no, słownictwo, jak mówiłem, bardziej ambitne, jeszcze zwłaszcza w taki sposób, ale szlifuję, szlifuję. Są sesje, które mi lepiej idą, są sesje, które mi idą słabiej. Niemniej jednak mam, mam tę sesję na zielono już zrobione, teraz mogę sobie kanji zrobić i, i od nowa tą passę budować um, od zera w górę. Dziękuję za twoją uwagę. Mei Amaru deshita.